Po prostu to urzędowo mnie zwerbowali z uwagi na to, że potrzebowali łączniczki i wywiadowczyni. Ja się nie, muszę, nie mogę pochwalić swoimi specjalnymi osiągnięciami wywiadowczyni, natomiast jeżeli chodzi o łączniczkę, bardzo dużo pracowałam. Jaki to był, co mi było zlecone? Przede wszystkim przenoszenie broni i meldunków, tych, które były uzyskiwane z radiostacji. I to, przyznam się, przez długi okres czasu, lata, dwa lata, szczęśliwie tak się układało, że jakkolwiek ta radiostacja pracowała w różnych miejscach Warszawy, i, ale już w mieszku, w miejscu naszego zamieszkania rodziców. Także chociaż mam takie wspomnienia wydarzeń, które szczęśliwie się układały w tych pracach, mimo że były sytuacje bardzo niebezpieczne, to niestety w pewnym momencie rzeczywistość ta bieżąca, jaka wtedy była, nagle się zmieniła, a moje życie zamieniło się w koszmar.